Jak to robisz, że masz czas na sklep internetowy, YouTube, czytanie książek, życie prywatne, konsultacje, jeszcze tworzenie nowych źródeł przychodu? Często słyszę to pytanie, często pytacie mnie o to, jak ja to robię, żeby właśnie mieć czas na to wszystko, łączyć tyle różnych rzeczy, które robię w życiu. I dzisiaj opowiem Ci o takich 30 mikronawykach, 30 bardzo małych rzeczach, które pozwalają mi z jednej strony oszczędzać czas, a z drugiej strony działać skutecznie i popychać pewne tematy do przodu i przede wszystkim budować kolejne dodatkowe źródła dochodu. 30 mikronawyków. Zaczynamy. Po pierwsze, raz na jakiś czas notuję, ile tak naprawdę pracuję i sprawdzam, co robię w ciągu dnia. Ile pracuję, pomaga mi w tym aplikacja ManicTime, to jest taka aplikacja darmowa, którą sobie zainstalowałam na komputerze i ona po prostu śledzi, co ja w ciągu dnia na tym komputerze robię. Przerzucam to sobie do Excela i sprawdzam, co ja konkretnie robiłam, z czym były konkretnie związane te czynności, czy to były czynności związane z zarabianiem pieniędzy, czy z jakimś reklamą, czy z tworzeniem czegoś nowego, czy po prostu marnowałam czas przy komputerze, siedząc i robiąc coś bezsensownego. Więc pierwsza rzecz, sprawdzam co jakiś czas, co dokładnie robię w ciągu dnia. Druga sprawa, zastanawiam się nad tym, czy to, co robię, czy to, co robiłam w tym miesiącu, miało bezpośrednie przełożenie na zarabianie pieniędzy. Czy to pozwoliło mi zarabiać pieniądze, pozwoliło mi zwiększać moje dochody, czy nie. Czy to było coś, co nie miało związku z moimi zarobkami. Po trzecie, zastanawiam się nad tym, które z tych rzeczy, które robiłam w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, są rzeczami, które muszę robić, a które są rzeczami, które chcę robić i które mogę odpuścić, bo nic się złego nie stanie, jeżeli to odpuszczę. Z rzeczy, które muszę robić, to są rzeczy związane na przykład z przygotowaniem dokumentów dla księgowej. Muszę robić takie rzeczy jak ściąganie faktur, zapisywanie ich w odpowiednim miejscu, wystawianie faktur do moich zamówień. To są rzeczy, które muszę robić. Co jeszcze muszę robić? No jeżeli ktoś kupił u mnie na przykład konsultację, to ja muszę się z tą osobą spotkać, czyli muszę realizować zamówienia od klientów. A czego nie muszę robić? Nie muszę na przykład być aktywna w moich mediach społecznościowych. To jest coś, co chcę robić, co uważam, że dobrze by było robić, ale jeżeli nie mam akurat jakiejś kampanii sprzedażowej, to ja nie muszę tam nic wrzucać. Więc jeżeli mam taką sytuację, że potrzebuję oszczędzić na czymś czasu, to po pierwsze oszczędzam czas nie robiąc rzeczy, których nie muszę robić, po drugie oszczędzam czas nie robiąc rzeczy, które bezpośrednio nie mają wpływu na moje powiększenie stanu mojego konta, czyli na to, że zarabiam pieniądze. Te rzeczy w pierwszej kolejności wywalam z mojego kalendarza. Czwarta rzecz, grupuję podobne zadania, robię zadania w blokach tematycznych. Na przykład łatwiej mi jest za jednym razem nagrać 5 filmów na YouTube, niż nagrywać każdy film osobno każdego dnia. Łatwiej mi jest za jednym razem zrobić ileś tam banerów reklamowych, niż robić te banery co jakiś czas i co jakiś czas wracać do tego projektowania.
Dlatego, że udowodnione jest, że mózg potrzebuje od 15 do 20 minut, czy 25 nawet minut, żeby się przełączać między zadaniami. Jeżeli przełączysz się między zadaniami w ciągu dnia, to tracisz dużo energii i to przełączanie się naprawdę Cię dużo kosztuje, więc efektywniej jest grupować zadania i robić zadania w blokach tematycznych. I to się u mnie też sprawdza. Numer 5. Grupuję również zadania prywatne, to znaczy jeżeli mam coś do załatwienia na mieście, to staram się, żeby załatwić wszystko, co mam do załatwienia w okolicy, załatwić kilka różnych rzeczy naraz, żeby po prostu bez sensu nie jechać w jakieś miejsce, nie wychodzić z domu, nie tracić czasu na przykład na dojazd, tylko po prostu grupuję zadania, jeżeli to oczywiście jest możliwe. Numer 6. Jeżeli się da, to przeznaczam w ogóle całe dni na jakąś pracę jakiegoś konkretnego typu. Na przykład wiem, że wtorki i piątki mam przeznaczone na konsultacje i jeżeli ktoś się chce zapisać do mnie na konsultację, to ma do wyboru właśnie albo wtorek, albo piątek, dlatego że gdybym miała konsultację jedną w poniedziałek, jedną w środę, jedną w piątek i potem we wtorek, to miałabym rozrzucone te konsultacje po całym kalendarzu, a tak mam je zgrupowane w 2 dni, a w pozostałe 3 dni wiem, że mogę zaplanować inne rzeczy i na przykład w jakiś inny konkretny dzień planuję sobie nagrywanie filmów, a w innym znowu planuję, że to jest dzień na tworzenie kontentu albo na montowanie filmów. I to też pomaga mi właśnie w skupieniu się na jakichś konkretnych rzeczach. Punkt numer 7. Mam gotowe szablony, z których korzystam. Jeżeli coś jest powtarzalne, coś może być zrobione za pomocą szablonu, powielone w jakimś tam stopniu, to warto to robić. Na przykład jeżeli wysyłam newsletter, to zawsze kopiuję sobie z poprzedniego newslettera szablon i uzupełniam w ten sam sposób. Jeżeli powtarzają mi się jakieś pytania od klientów, to mam gotowe szablony, które po prostu, gotowe napisane wiadomości, które służą mi jako wiadomości wysyłane do klientów. Za każdym razem piszę to samo. Jeżeli wysyłam ręcznie do klientów jakąś informację, na przykład, że kończy się dostęp do jakiegoś kursu, to też nie jest tak, że za każdym razem tę informację piszę, tylko mam jakiś szablon, który uzupełniam. Generalnie wszędzie, gdzie się da, mam szablony, które wykorzystuję. Punkt numer 8. Do codziennego planowania zadań korzystam z Asany, ale z darmowej wersji Asany, bo ta darmowa jest w zupełności wystarczająca. W Asanie przypisuję wszystkie projekty do konkretnego dnia. Jeżeli mam jakąś dłuższą rzecz zaplanowaną, to od razu ją rozpisuję na konkretne punkty do zrobienia, na konkretne etapy i te konkretne etapy przypisuję od razu do konkretnego dnia. I wtedy od razu wiem, co mam robić. Nie zastanawiam się każdego dnia, co ja dzisiaj będę robić, tylko tworząc jakiś dłuższy projekt, na przykład e-booka, od razu mam to rozpisane na konkretne zadania. Punkt numer 9. W Asanie mamy coś takiego jak cykliczne zadanie, więc jeżeli coś mam do wykonania cyklicznie, na przykład co tydzień, albo co 2 tygodnie, albo co miesiąc, to mam takie zadanie cykliczne i to zadanie mi się automatycznie ponawia. Jak je już odznaczę jako wykonane w tym tygodniu, to w przyszłym tygodniu mi znowu wskakuje jako zadanie do wykonania, więc nie muszę za każdym razem planować tych cyklicznych zadań w moim kalendarzu.
Punkt numer 10 to jest dla mnie bardzo ważne. Zawsze zaczynam dzień od takiego zadania, które jest dla mnie najbardziej wymagające kreatywnie, w którym muszę ruszyć szare komórki i coś nowego stworzyć, bo dobrze mi się pracuje od rana, lepiej mi się pracuje nad takimi kreatywnymi zadaniami właśnie w pierwszej części dnia, więc staram się te największe, najważniejsze kreatywne zadania załatwiać w pierwszej części dnia, a takie rzeczy jak maile na przykład, albo jakieś spisywanie statystyk, albo jakieś pobieranie faktur, albo jakieś takie techniczne rzeczy zostawiam sobie na drugą część dnia, bo wtedy nie muszę za bardzo się intelektualnie nad tym wysilać i mogę sobie takie zadania właśnie w drugiej części dnia zrobić. Punkt numer 11. Stosuję zasadę 2 minut. Jeżeli zrobienie czegoś trwa krócej niż wpisanie tego jako zadanie do Asany, to znaczy, że lepiej to zrobić od razu, niż zapisywać to jako zadanie do zrobienia na jakiś inny termin. Punkt numer 12. To mi bardzo ułatwia pracę. To jest zapisywanie powtarzalnych rzeczy czy jakichś procedur w formie checklist. Na przykład mam taką checklistę do nagrywania filmów, bo przy nagrywaniu filmów trzeba szereg rzeczy zrobić po kolei i trzeba szereg rzeczy sprawdzić. Ja nie zawsze o tym wszystkim pamiętam, więc sobie rzucam okiem na checklistę, czy wszystko zrobiłam i wtedy wiem, że mogę już nagrywać filmy. Ale mam na przykład też rozpisane procedury do jakichś rzeczy, które robię często i robię w jakiś powtarzalny sposób. Na przykład w którymś roku w naszej marce To Drink wypuszczaliśmy na rynek kilka e-booków z przepisami na drinki i zamiast zastanawiać się za każdym razem, jak tego e-booka się tworzy, co ja mam po kolei do zrobienia, żeby taki e-book powstał, zapisałam sobie całą wielką procedurę w Asanie, która miała kilkanaście zadań i wtedy, kiedy wiedziałam, że ok, bierzemy się za e-booka, to kopiowałam cały ten projekt jakby i od nowa każde z tych zadań, które były do zrobienia, przypisywałam sobie do każdego dnia. I nie musiałam się na nowo zastanawiać, co po kolei, co trzeba zrobić, co w ramach tworzenia e-booka, co w ramach promocji e-booka, bo promocję produktu też mam rozpisane na zadania i takie checklisty właśnie w Asanie sobie tworzę do powtarzalnych rzeczy, do powtarzalnych zadań, żebym nie musiała za każdym razem od nowa ich wymyślać, nie musiała od nowa tego pisać, bo zapisywanie tego to też jest przecież poświęcone na to czas, tylko sobie taki projekt kopiuję i potem te zadania przypisuję sobie do konkretnych dni i to bardzo, bardzo mi oszczędza czas, ułatwia pracę i też przyspiesza pracę nad kolejnym produktem. Kolejna sprawa dotyczy przelewów. Jeżeli mam jakieś przelewy w firmie, które są ponawiane co jakiś czas, jakieś stałe abonamenty, no to albo fajnie podpiąć do tego kartę, żeby to po prostu schodziło z karty, albo jeżeli to są na przykład wynagrodzenia i one są w stałej wielkości, no to można ustawić przelewy cykliczne, żeby też się tym nie zajmować osobno w każdym miesiącu. Punkt numer 14. Zawsze jak mam coś do zrobienia, to szukam gotowych rozwiązań, szukam gotowców, zanim się zabiorę za zrobienie tego samodzielnie. Szukam gotowego oprogramowania, gotowych automatyzacji, gotowych szablonów. Generalnie szukam czegoś, co już ktoś za mnie zrobił, bo w bardzo, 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 bardzo wielu sprawach to już zostało wcześniej przemyślane, zrobione. Ja nie muszę tego projektować i robić, tworzyć od zera. Punkt numer 15. Zawsze zapisuję wszystkie pomysły, które mi przychodzą do głowy, wtedy, kiedy one mi przychodzą do głowy, albo w Notion, albo ostatnio korzystam z Telegrama i wysyłam sobie za pomocą tego Telegrama Wiadomości do samej siebie, to znaczy tam jest taka opcja zapisanych wiadomości, więc w każdym momencie z komórki mogę sobie taką zapisaną wiadomość zapisać i potem ją w dowolnym momencie w komputerze na przykład przeczytać i to jest coś, co bardzo mi ułatwia pracę, że te pomysły zawsze gdzieś tam w formie cyfrowej są zapisane. Punkt numer 16. Jeżeli chodzi o organizację w domu, to też jest coś, co jest bardzo ważne w kontekście solo przedsiębiorcy i pracy freelancera, pracy nad również produktami w swojej firmie i nad dywersyfikacją przychodu, dlatego że prace domowe zajmują nam sporo czasu i takie rzeczy jak na przykład pranie, zmywanie, suszenie, odkurzanie zajmują dużo czasu i teraz tego czasu możemy trochę oszczędzić, więc ja nie oszczędzam na gadżetach, które mi pomogą oszczędzić czas, czyli mam pralko-suszarkę w domu, pralko-suszarka to jest game changer, pozwala oszczędzić czas na wieszaniu prania i na suszeniu tego prania. Ja po prostu wrzucam do pralko-suszarki i wyjmuję suche, wkładam do szafy. Mamy ten taki jeżdżący automatyczny odkurzacz, który sprawia, że nie musimy odkurzać, zmywarkę do naczyń, która sprawia, że nie trzeba myć naczyń, więc takie drobne sprzęty domowe, które mi oszczędzają czas, to są też dla mnie na wagę złota. Punkt numer 17 dotyczy maili. Nie sprawdzam skrzynki mailowej przez cały dzień, sprawdzam ją co jakiś czas, co parę godzin i też nie mam ustawionego powiadomienia. Ono mi nie wyskakuje na pulpicie, że mam nowego maila, bo to mnie bardzo rozpraszało. Zawsze chciałam od razu sprawdzić, co to jest za mail, a część z tych maili, spora część maili, które dostaję, to są niestety maile spamowe i niewarte uwagi, a one mnie jednak rozpraszały. Punkt numer 18. Często odpisuję również na takie spamerskie propozycje współpracy, które wiem, że są wysyłane masowo, dlatego że jeżeli na nie nie odpiszę, to wiem, że ta osoba będzie potem za jakieś 2-3 dni się przypominała, czy ja dostałam tego maila, czy na pewno może nie chcę współpracować, a może byśmy się zdzwonili. Jak od razu odpiszę, że nie jestem zainteresowana, to wypadam z tej listy i ten ktoś mi więcej nie zawraca gitary. Punkt numer 19. Na maile rzadko odpowiadam od razu, chyba że to jest jakaś taka sytuacja, gdzie akurat pilnie potrzebuję coś ustalić. Częściej odpowiadam po paru godzinach, bo jeżeli odpowiadasz od razu, to często się robi taki ping-pong, że ta druga osoba jeszcze jest przy skrzynce mailowej, więc też Ci odpowie, Ty odpowiesz, ona Ci odpowie, no i ta komunikacja mailowa ciągnie się w nieskończoność, więc wolę odczekać parę godzin, napisać dłuższego maila, poczekać na odpowiedź. Oczywiście, jeżeli to nie są pilne tematy, tylko jakaś taka komunikacja, która sobie może chwilę potrwać, chwilę poczekać. Numer 20, tutaj ukłon w stronę wszystkich introwertyków. Ja też jestem introwertyczką, nie cierpię rozmawiać przez telefon, nie znoszę rozmów telefonicznych, nie lubię nigdzie dzwonić, więc jeżeli się da, to unikam rozmów telefonicznych. Wolę wszystkie sprawy załatwiać mailowo, bo na maile odpowiadam wtedy, kiedy ja mam czas i wtedy, kiedy ja mam na to ochotę, a nie wtedy, kiedy ktoś do mnie dzwoni i muszę wszystko przerwać, żeby z tym kimś porozmawiać.
Punkt numer 21. Jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś do mnie dzwonił i ja muszę oddzwonić, to fajnie jest oddzwaniać też w grupach, czyli blokowo, że mam kilka telefonów do oddzwaniania i muszę te telefony załatwić, więc jeden po drugim. To mi się na szczęście rzadko zdarza, ale lubię łączyć rozmawianie przez telefon z czymś innym, na przykład z gotowaniem albo odkurzaniem. Tutaj dwie rzeczy, dwie pieczenie na jednym ogniu możemy upiec. Numer 22. W telefonie mam wyłączone prawie wszystkie powiadomienia. Mam włączone tylko powiadomienie z banku i powiadomienie z Messengera w formie tych takich wyskakujących dymków. Wszystkie inne mam wyłączone, bo to mnie też bardzo rozpraszało. Co chwilę mi przychodziło jakieś powiadomienie i co chwilę wiedziałam, że muszę na ten telefon spoglądać. Numer 23 to jest moje odkrycie ostatnich miesięcy. Bardzo mi to naprawdę pomogło w tym, żeby nie sprawdzać tego telefonu i nie sprawdzać mediów społecznościowych, zwłaszcza wieczorami przed snem i rano tylko po obudzeniu się, bo miałam od dłuższego czasu, od wielu lat pewnie już taki nawyk, że rano się budziłam, to od razu sprawdzałam, co tam w mediach społecznościowych. To jest bardzo zły nawyk, on bardzo zaburza sen, bardzo się źle śpi, jak się wieczorem gapisz w telefon bez końca, więc ustawiałam sobie w telefonie taki tryb wieczór i on to jest taki tryb wbudowany w Androida, nie trzeba do tego dodatkowych aplikacji. Tryb, który mi pozwala ustawić, że wieczorem o godzinie 20 wyszarzają mi się totalnie wszystkie aplikacje, które ustalę, że mają się wyszarzyć. Czyli w moim przypadku wszystko, co marnuje mi czas. Media społecznościowe, przeglądarka, wszystkie zakupowe, czyli Allegro, tam Rossmann, Zalando i tak dalej. Mam włączone wieczorem tylko aplikacje, które są mi niezbędne, czyli na przykład aplikacja bankowa, bo jak gdzieś jestem na zakupach i muszę zapłacić, no to ta aplikacja musi być włączona. Messenger, bo tam nie spędzam za dużo czasu i jakieś takie aplikacje, no, które po prostu nie sprawiają, że ja w tym telefonie długo siedzę, a są mi potrzebne wieczorem, żeby coś tam szybko sprawdzić. I to wyłącza mi się o 20 i włącza mi się dopiero o 8 rano, czyli jak ja wstaję, budzę się rano, nie mogę sprawdzić od razu Instagrama, bo po prostu nie mogę się dostać do tej aplikacji. Dopiero po śniadaniu tak naprawdę mogę sobie w tym telefonie coś tam zrobić. Polecam, naprawdę polecam sobie taki tryb wieczór ustawić, bo to autentycznie pozwoliło mi ograniczyć czas spędzany przed telefonem o pół godziny dziennie. 24. Ja przestałam też obserwować na Instagramie wiele profili, bo zauważyłam, że bardzo dużo czasu spędzam na Instagramie i przestałam obserwować bardzo, bardzo wiele profili. Właściwie obserwuję teraz kilkadziesiąt osób. Staram się, żeby ta liczba nigdy nie przekraczała mniej więcej 50, więc co jakiś czas tam robię też czyszczenie. I większość z tych osób to są osoby, które ja znam osobiście, moi znajomi albo znajomi internetowi, osoby, które po prostu znam.
Część to są osoby, które śledzę, żeby zobaczyć, jak one prowadzą swoje kanały, ale śledzę je przez jakiś czas, a potem odobserwowuję, czy tam no, przestaję obserwować, o tak bardzo bardziej by było po polsku i po prostu dzięki temu też na tym Instagramie spędzam mniej czasu. Punkt numer 25. Kiedyś to stosowałam, teraz już nie, zaraz powiem dlaczego. Kiedyś miałam odinstalowaną w ogóle aplikację Facebooka w telefonie, bo też zauważyłam, że scrolluję tego Facebooka bez sensu. I to mi się dobrze sprawdzało, no bo też oszczędzało czas, który spędzałam w mediach społecznościowych zwykle. Teraz mam aplikację Facebooka w telefonie, bo zaczęło mnie wkurzać, że logowanie do wielu miejsc było uzależnione od tego, czy możesz się zalogować przez tego Facebooka. No bo kiedyś zakładałam jakieś konto, logowałam się przez Facebooka i teraz jak chciałam się zalogować znowu, to nie mogłam, bo nie miałam Facebooka. A poza tym jest bardzo wiele knajp, które w ogóle nie mają stron internetowych, tylko mają stronę na Facebooku. I wkurzało mnie też to, że chciałam iść coś zjeść na mieście, chciałam zobaczyć menu, odsyłało do Facebooka, no i nie mogłam tego otworzyć. Więc mam tego Facebooka znowu, nad czym boleję, no ale zdecydowałam, że jednak go na razie zostawiam i nie usuwam. Punkt numer 26. Bardzo dobrze sprawdza się u mnie aplikacja Telegram, której używam tylko do komunikacji z moim mężem, z którym razem pracujemy. I na tym Telegramie mamy takich założonych kilka osobnych czatów tematycznych, które dotyczą różnych rzeczy, na które rozmawiamy, bo mamy biznes, mamy sprawy domowe, mamy sprawy związane tam z marką To się opłaca, z marką To Drink i do każdego mamy osobne czaty i to nam się bardzo dobrze sprawdza, dlatego że potem łatwiej wyszukać jakąś informację. Wcześniej rozmawialiśmy ze sobą na Messengerze, wtedy kiedy, no nie wiem, ja byłam coś w sklepie, Tomek mi pisał, żebym coś kupiła, albo ja siedzę przy jednym biurku, on przy drugim, nie chce mi zawracać głowy, żeby przychodzić do mnie i mi o czymś mówić, więc wysyłam jakiś link i tak dalej, i tak dalej. Wcześniej to robiliśmy na Messengerze, ale wyszukiwanie czegokolwiek na Messengerze to jest droga przez mękę, jak się tego dużo pisze. A teraz mamy na Telegramie osobne czaty i każdy czat dotyczy jakiegoś tematu, grubszego tematu, grubszego zakresu naszych rozmów, więc wiem, że jeżeli potrzebuję znaleźć coś, co dotyczy naszych spraw prywatnych, to mam czat prywatny, a jeżeli coś dotyczy firmowych, to mam czat firmowy i po prostu znacznie łatwiej jest to szukać. To jest aplikacja na telefonie i na laptopie, więc no, jakby niezależnie od tego, na czym akurat pracuję, to mogę mu jakąś wiadomość wysłać. No i są też te takie wiadomości wysyłane do samego siebie, więc tam jako notatnik czasami traktuję ten Telegram. Czasami go traktuję również jako miejsce do przesyłania sobie plików, czyli potrzebuję jakieś zdjęcie ze smartfona wysłać sobie na komputer, to sobie przesyłam go przez Telegram i na komputerze ściągam, aczkolwiek do przesyłania sobie czegoś, plików, zdjęć na przykład albo filmów między telefonem a moim komputerem. Używam takiej aplikacji Samsung Flow, bo mam Samsunga i to się też dobrze sprawdza. Łączy się po prostu bezprzewodowo telefon z komputerem i za pomocą tego Samsung Flow pliki się przesyłają. To jest też wygodne rozwiązanie. Numer 27, chyba jesteśmy już na 27 zadaniu. Wolę zlecać większe zadania, jeżeli mam cokolwiek zlecać, jakąś pracę komuś, to wolę zlecać większe zadania niż zlecać pojedyncze zadania. Czyli jeżeli zlecamy na przykład coś w naszym sklepie, to zlecamy całą obsługę wysyłek, a nie jakieś pojedyncze zadania z tym związane. Jeżeli coś robiłam, zlecałam w marce, To się opłaca, to zlecałam pomoc przy całej kampanii reklamowej na przykład i tam było wiele zadań z tym związanych, a nie jakieś pojedyncze zadania. Po prostu trudniej mi jest, więcej czasu pochłania, jeżeli do każdego miałabym szukać pojedynczego zadania osobnej osoby, niż jeżeli poszukam całego zespołu, który przejmie ode mnie jakąś większą rzecz. Drożej to kosztuje, ale jeżeli mówimy o ograniczeniu czasu i oszczędzaniu czasu, no to jest efektywniej właśnie szukać jakiegoś całego zespołu, który zdejmie z Ciebie jakieś większe zadanie. Numer 28 i tutaj znowu Asana, bo do delegowania sprawdza mi się Asana bardzo dobrze. W Asanie tworzymy jakieś projekty, które ktoś ma konkretny zrobić, przypisujemy te projekty do kogoś. Jeżeli mamy pytania, to zadajemy je przez Asanę, a nie przez maile. To naprawdę bardzo ułatwia, przyspiesza, upraszcza komunikację. I ostatnie dwie rzeczy, 29 i 30 punkt na mojej liście, dotyczą już bezpośrednio tworzenia produktów. Jeżeli mam tworzyć produkty, mam tworzyć źródła dochodu, dodatkowe źródła dochodu w mojej firmie, to po pierwsze robię sobie zawsze na to jakieś deadline'y. Deadline'y, które mi określają, do kiedy ja muszę zrobić konkretny etap. Czyli na przykład mam do zrobienia e-book. Wiem, że e-book będzie wymagał ode mnie stworzenia przepisów, stworzenia zdjęć, złożenia tego wszystkiego, przygotowania strony sprzedażowej, przygotowania opisów itd., itd. Tych czynności tam ileś jest. Więc planuję sobie konkretny termin na wykonanie zadania numer 1, czyli opracowania przepisów. I nie przedłużam tego terminu. Nawet jeżeli nie zdążę opracować tylu przepisów, ile bym chciała, to zatrzymuję się w tym momencie, w którym się zatrzymuję, czyli ten deadline szanuję, który sobie ustaliłam i idę do następnego etapu. A potem najwyżej wracam do tych etapów, których nie zakończyłam, w których coś tam jeszcze mam do poprawienia. Dlatego, że jeżeli tego nie zrobię, jeżeli nie ustalę deadline'u albo go nie będę szanować, to utknę na jakimś etapie i będę na przykład bez końca robiła etap tworzenia przepisów, bo to można robić całymi godzinami, całymi miesiącami. Więc ustalam sobie, że na przykład do 1 marca zbiorę pomysły na nowe przepisy, do 1 kwietnia zrealizuję te pomysły, czyli stworzę te przepisy, a do 1 maja to muszę zrobić, już sfotografować, przygotować cały ten e-book, złożyć, bo inaczej to mi się rozjedzie i nigdy tego projektu nie stworzę i nie zrobię i nie zrealizuję. I 30 punkt na tej liście, jeden z najważniejszych, które pozwalają mi tworzyć dodatkowe źródła dochodu, jest taki, że Skupiam się na jednym projekcie naraz. Jeden projekt naraz to jest bardzo ważna zasada, bo jeżeli chciałabym dywersyfikować przychody i nagle od razu stworzyć 6 źródeł dochodu, to tak naprawdę żadnego nie zrobię dobrze. Skupiam się na jednym. Robię jeden projekt, na przykład robię e-booka, sprzedaję tego e-booka, ustawiam cały mechanizm sprzedaży tego e-booka i kiedy już wiem, że to źródło dochodu jest stworzone, że ten e-book się sprzedaje, że co jakiś czas wpadają zamówienia na tego e-booka, to uznaję, że to źródło dochodu jest i mogę przejść do następnego źródła dochodu. Jeżeli bym chciała robić to wszystko naraz, to to wszystko zajmie znacznie, znacznie więcej czasu i nic nie będzie dokończone i nic nie będzie działać, więc jednym projektem zajmuję się naraz. I dotyczy to również tego, że podporządkowuję trochę inne sprawy zawodowe i prywatne do tego jednego projektu, czyli jeżeli moim projektem głównym w tej chwili jest stworzenie e-booka, to nie dokładam sobie życiowych projektów do zrobienia, czyli nie dokładam sobie na przykład tego, że teraz przechodzę na dietę, bo wiem, że planowanie posiłków w związku z tą dietą będzie wymagało ode mnie dużo czasu i dużo energii, dużo kreatywności też i poświęcenia właśnie uwagi temu projektowi. Więc jeżeli mam projekt e-book, to nie projekt dieta. Jeżeli mam projekt remont w domu, to nie tworzę do tego nowego produktu czy nowego źródła przychodów w pracy, bo po prostu tego nie zrobię. Jeżeli właśnie prywatnie mam jakąś dużą sprawę, którą muszę się zająć, to zawodowo nie robię nowych rzeczy. I odwrotnie, jeżeli zawodowo stwierdzę, że robię coś nowego i poświęcam czas na rozkręcenie jakiegoś nowego pomysłu, to prywatnie nie dokładam sobie nowych projektów do zrealizowania. Ta zasada mi się od lat sprawdza i to jest zasada, która myślę, że w największym stopniu wpływa na to, że mogę dywersyfikować przychody, mogę tworzyć nowe źródła przychodów, że po prostu nie robię ich wszystkich naraz, tylko robię jedną rzecz naraz, jeden projekt naraz. I to tyle, jeżeli chodzi o nawyki. Dajcie znać, czy macie jakieś nawyki, mikronawyki, albo sposoby, albo triki na produktywność. Coś, co sprawia, że Wam się pracuje łatwiej, szybciej, efektywniej i że możecie zrobić więcej, albo szybciej, albo łatwiej, albo przyjemniej niż inni, którzy robią podobne rzeczy. Zostawcie swoje pomysły, swoje nawyki i swoje podpowiedzi w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Subskrybuj ten kanał, żeby zobaczyć więcej tego typu materiałów i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. A jeszcze jedno, jeżeli chcesz pobrać listę 40 pomysłów na dywersyfikację dla freelancera, to możesz pobrać taką listę ode mnie. Zostawiam tutaj pod tym materiałem link do zapisu na moją listę mailingową i właśnie zapisując się na listę możesz pobrać takie moje podpowiedzi. 40 pomysłów na dywersyfikację przychodów dla freelancera.